Polski, Maryjo Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam. Maryjo Królowo Polski, Maryjo Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam. Maryjo Królowo Polski, Maryjo Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam.
O Maryjo, żegnam Cię.
O Maryjo, kocham Cię. O Maryjo, pobłogosław wszystkie dzieci swe. O Maryjo, żegnam Cię. O Maryjo, kocham Cię. O Maryjo, pobłogosław wszystkie dzieci swe. O Maryjo, żegnam Cię. O Maryjo, kocham Cię. O Maryjo, pobłogosław wszystkie dzieci swe.
Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę.
Pierwszy raz pielgrzymuje siostra Regina i tak normalnie wyśpiewuje. Strach myśleć, co będzie za drugim razem.